Otulina o sztuce to podcast, w którym przybliżam Wam tajniki sztuki dawnej. Nazywam się Aleksandra Janiszewska-Cardone i zapraszam Was w fascynującą podróż. Witajcie w lutym. Na początku chciałabym podziękować wszystkim patronkom i patronom za to, że wspieracie Otulinę o sztuce i mogą powstawać te wspaniałe odcinki. A ten odcinek jest trochę wyzwaniem, ponieważ mierzyłam się z tematem walentynek, które, no, nie da się ukryć, są właśnie w lutym i będą w przyszłym tygodniu. I chociaż samego święta jakoś specjalnie nie obchodzę, ale nastroiło mnie ono do refleksji, że w tym naszym podcaście mało jest historii o miłości, a przecież tak wiele z nich było ilustrowanych w malarstwie europejskim, no bo w końcu miłość jest jednym z najbardziej pożądanych uczuć, choć nie zawsze ma ona taki charakter, jakbyśmy sobie tego życzyli. I kiedy myślałam o różnych tematach, pojawiały mi się różne obrazy przed oczami. Oczywiście większość z nich miała za bohaterkę Wenus, czyli boginię miłości, która przez artystów wyjątkowo często pokazywana była w obrazach, czy to w towarzystwie swojego niesfornego syna Amora, znanego również jako Kupidyn, czy to w towarzystwie e, różnych kochanków, towarzyszy, a chyba najrzadziej w towarzystwie jej męża Hefajstosa, zwanego Wulkanem. Pomyślałam jednak, że w tym całym walentynkowym szaleństwie, opartym na kupowaniu czerwonych czekoladek, kwiatów, które oczywiście wszystkie są bardzo miłe i piękne, ale warto chyba zastanowić się, na czym polegała ta miłość, o której pisali poeci, która była pokazywana też w obrazach, ale już mniej tak dosłownie. I tutaj myślę, że wybór obrazu, o którym Wam chcę opowiedzieć, może Was nieco zaskoczyć, ponieważ wybrałam koncert wiejski namalowany, no i właśnie, tutaj pierwsza wątpliwość. Do niedawna było on określane jako dzieło Giorgiona. Teraz raczej Luwr, w którym obraz jest przechowywany, skłania się do tego, żeby określać to dzieło jako dzieło Tycjana. Nie ma w tym wszakże żadnej sprzeczności, że obaj artyści brani są pod uwagę, ponieważ obaj wyszli z pracowni tego samego weneckiego mistrza, czyli Giovanniego Belliniego, a sam Tycjan wiele zawdzięczał starszemu koledze, czyli Giorgione, który pewnie jeszcze niejednym obrazem by nas zachwycił, gdyby niestety nie przedwczesna śmierć w związku z panującą wówczas pandemią. I jak pewnie wiecie, Tycjan, który był długowieczny, bardzo długo żył, jest też jednym z najważniejszych malarzy w ogóle w historii malarstwa.
Natomiast początek jego twórczości bardzo silnie związany jest z Giorgionem i właśnie jest kilka dzieł, w których autorstwo ciężko przesądzić, czy należało do Giorgiona, czy może do Tycjana. Podobnie jest też z Wenus śpiącą w pejzażu, gdzie również badacze dywagują, czy to Giorgione, czy to Tycjan, ale ponieważ na obrazach nie ma podpisów, brakuje też informacji archiwalnych, które często pomagają nam w takich sytuacjach, żeby stwierdzić, kto namalował dzieło, to pozostają jedynie hipotezy. Faktem jest jednak, że obaj artyści tworzyli w bardzo bogatym środowisku zarówno artystycznie, jak i literacko, no i oczywiście też mogli liczyć na zamożnych patronów. I takie połączenie wpływało na treści dzieł, które tworzyli, między innymi właśnie na ów koncert wiejski, który, jak Wam wspominałam, znajduje się obecnie w Luwrze. Dzieło, które do tej pory stawia wyzwania przed patrzącym, kiedy próbujemy zrozumieć, co jest tematem tego dzieła, jak wiele w nim jest alegorii, jak wiele jest odniesień do treści, które może dla nas dzisiaj już są niedostępne. Po pierwsze, patrzymy na scenę pastoralną. Pastoralną, czyli umieszczoną w pejzażu, niekoniecznie muszą być tam pasterze, ale tu akurat widzimy takie małe statko owiec, które są prowadzone przez takiego pasterza w dalszym planie tego obrazu. Pierwszy plan z kolei wypełniają postaci. Dwoje z nich to mężczyźni ubrani bardzo elegancko w takich bufiastych szatach. Jeden z nich ma czerwoną szatę z czerwonym nakryciem głowy i on gra na lutni. Obok niego siedzi mężczyzna już skromniej ubrany, z burzą loków na głowie. A im towarzyszy kobieta. Nie widzimy jej, widzimy tylko jej plecy, jej nogę i ona jest naga. Siedzi jedynie trochę na takiej białej tkaninie, ale widzimy jej pośladki, widzimy zaokrąglenie jej brzucha, nie widzimy jej twarzy. Ona z kolei trzyma flet w dłoni. Grupie tej towarzyszy jeszcze jedna kobieta, również naga i również tak delikatnie przepasana białą szatą, ale nie ma z nimi kontaktu, stoi zwrócona do nich plecami, jest bardzo skupiona na swojej czynności. Otóż wylewa z takiego krystalicznego, szklanego dzbana wodę do rodzaju takiego basenu, pewnej misy kamiennej, która jest umieszczona właśnie w tym pejzażu. A my z kolei możemy przyglądać się jej ciału, właśnie nagiemu, ukazanemu w akcie. Cała ta scena osadzona jest w rozległym pejzażu, to znaczy nie tylko widzimy to, co jest na pierwszym planie, ale otwierają się przed nami kolejne plany. Widzimy w oddali zabudowania, dalej jeszcze wzgórza i kolejne zabudowania jeszcze na dalszym planie, czyli jesteśmy w przestrzeni lądu stałego, tak zwanego terra ferma, które dla odróżnienia z Wenecją, która zbudowana jest na wodzie, to jest takie miejsce, w którym Wenecjanie spędzali czas, spędzali swobodnie czas. Przynajmniej tutaj takie odniesienie, taką relację możemy znaleźć. Tam mieli swoje wille, do których udawali się na letni odpoczynek i być może właśnie taka willa znajduje się w tle tej sceny, na którą my patrzymy. I poza tym, że wszystko widzimy to, co artysta namalował, to nic nie jest w tym oczywistego, bo ci dwaj młodzieńcy zdają się w ogóle nie zwracać uwagi na towarzyszki. Patrzą sobie głęboko w oczy, jeden z nich brzdąka na lutni, natomiast te kobiety, które im towarzyszą, nagie, zdają się być dla nich niewidoczne. I to sprawia, że badacze dostrzegają w tej kompozycji pewnego rodzaju alegorii. Znowu alegorii, której znaczenia musimy się doszukiwać. Pierwsza z propozycji odczytania tej sceny wiąże się z powszechnie panującym w szesnastym wieku, bo właśnie wtedy powstał obraz, powstał krótko po tysiąc pięćsetnym roku, chociaż tutaj znowu nie wiemy dokładnie, jaki rok by to miał być, ale powiedzmy, że przyjmuje się pierwsze dziesięciolecie szesnastego wieku. I to jest też okres rozwoju humanizmu, rozwoju zainteresowania mitologią, wiedzą o antyku, o literaturze antycznej i też odnowienie zainteresowania tym światem, który w mitologii rzymskiej i greckiej wypełniały rozmaite bóstwa. I to nie tylko te największe bóstwa, tak jak Wenus, o której Wam opowiadałam, ale również bóstwa pomniejsze, które miały wypełniać lasy, rzeki, naturę, miały być niejako jej emanacją. I tutaj te kobiety ukazane no, bardzo cieleśnie, ale mogłyby być nimfami, takimi pomniejszymi właśnie greckimi boginiami, nie ludźmi. I ze względu na ten swój właśnie taki mityczny status byłyby niewidoczne dla postaci obecnych w tym obrazie, dla tych mężczyzn, którzy są z krwi i kości.
No ale są widoczne dla nas, no, bo my jesteśmy odbiorcami tego mitu. A nimfy z kolei znane były ze swojego zamiłowania do muzyki i miały być zwabione przez ową grę na lutni, a jedna z nich trzyma flet, taką piszczałkę, która prawdopodobnie może jest jej własnym instrumentem. I to jest takie zestawienie też pewnej hierarchii muzyki. Takie piszczałki miałyby być wtórne, czy też pierwotne względem instrumentów strunowych, które wymagają większej wprawy, ale też pozwalają na bardziej skomplikowane układy dźwięków. Zresztą wyższość takiej liry właśnie nad fletnią wykazał mityczny znowu pojedynek pomiędzy Apollo i Marsjaszem, który pewnie, jak pamiętacie, skończył się dla tego drugiego dosyć krwawo. Inna teoria, ale utrzymana w podobnym duchu, nazywa owe kobiety muzami, czyli tymi, które dają natchnienie, tymi, które opiekują się też artystami. I jedna z nich, ta po prawej, miałaby być taką grecką muzą muzyki, a ta po lewej inspiracją, muzą inspiracji. I co ciekawe, ten sam badacz, który zaproponował taką identyfikację, można powiedzieć, trochę nie pozwala tym mężczyznom ubranym było nie było w współczesne artyście stroje, jakby nie daje im być zwykłymi ludźmi należącymi do świata właśnie takiego pozamitycznego, tylko też umieszcza ich w tej narracji, narracji mitycznej i sprawia, że mężczyzna z lutnią miałby być wcieleniem boga Apolla, który był bogiem, opiekunem sztuk, a ten drugi, który siedzi obok niego i być może nawet uczy się od niego, jak grać na owej lutni, miałby to być Parys, czyli ten, którego sąd o złote jabłko i o to, która z bogiń jest najpiękniejsza, zapoczątkował wojnę trojańską. O tyle jest to osadzone w tych realiach mitu o Parysie, że on rzeczywiście był przygarnięty przez pasterza i wychowany właśnie w pasterskiej rodzinie, co dawałoby też pewną interpretację osobie tego właśnie opiekuna stada, o którym Wam wspomniałam na samym początku przy opisie obrazu. I miałby on być przybranym ojcem owego Parysa. Brakuje nam jednak jakichkolwiek wskazówek, co właściwie ukazane jest w tym obrazie.
Być może jest to miłość do sztuki i miłość do natury, a całe to otoczenie, na które patrzymy, to rodzaj Arkadii, rodzaj odosobnienia w naturze, które pozwala na delektowanie się muzyką, delektowanie się też poezją, sztuką, ale też i towarzystwem drugiej osoby. Możliwe przecież, że ci dwaj mężczyźni, których nie jest dane nam słyszeć, nie tylko grają, ale również śpiewają jakąś piękną odę do miłości, co przecież było też częstym tematem utworów muzycznych. Zresztą nie tylko muzycznych, bo przecież i literatura nawet blisko tego okresu, kiedy powstało dzieło, jak najbardziej opowiadała o różnych wzlotach i upadkach duszy, serca i na pewno była inspiracją dla artystów, nawet jeżeli nie bezpośrednio do tego koncertu wiejskiego. Zresztą samo koncertowanie było uznawane za taką formę też opowiadania o miłości. Chociażby fakt, że dwa głosy łączą się w jeden, a towarzyszy im muzyka, towarzyszy im melodia, która sprawia, że następują poruszenia serca. Fascynacja taką idyllą, która jest udziałem bycia w naturze, bycia w takiej unii z naturą, właśnie znajdowała odzwierciedlenie w dziełach literackich, które wówczas były wydawane. Czy to dzieło artysty współczesnego, ówczesnego poety włoskiego Sannazara pod tytułem Arkadia, które tutaj właśnie opowiadało, trochę przekształcało ten mit antyczny, ale też dzieła Wergiliusza, które zostało przetłumaczone, czyli Bukoliki, które były opowieściami właśnie z bohaterami w postaci pasterzy, różnych historii z nimi będącymi ich udziałem. Do zbudowania też takiej lekko rozmarzonej atmosfery tego obrazu jak najbardziej przyczynia się styl malarski Tycjana, ten styl, który kojarzony jest z Wenecją, takiego złotego słońca, można powiedzieć takiego złotego blasku w tych obrazach, ale też sposobu malowania opartego raczej na stosowaniu koloru i rozmywania, takiego lekkiego sfumato, rozmywania granic przedmiotów. Nie jest to taki ostry, wyrazisty, bardzo haptyczny styl, czyli tak jakbyśmy mieli do czynienia z hiperrealistycznym czasem zdjęciem, jak to mieli w zwyczaju malować najpierw twórcy we Florencji, potem twórcy w Rzymie, a Wenecja właśnie zawsze była opisywana jako ta szkoła malarstwa opartego na kolorze, że to kolor Jego nasycenie, zestawienia barwne były tym, co inspirowało twórców i też co charakteryzowało malarstwo i znajdowało uznanie w oczach odbiorców. Ale to jest ta strona techniczna, ta strona estetyczna. Natomiast niezależnie od tego, gdzie dzieła we Włoszech powstawały, to miały one właśnie to głębokie zakorzenienie też w literaturze, w kulturze i w ideach między innymi neoplatońskich, czyli tych, które w przypadku miłości, bo dzisiaj o miłości rozmawiamy, przeciwstawiały miłość ziemską miłości niebiańskiej. Miłość ziemska to jest ta miłość, która przemija. To jest ta miłość, która zostawia pewne uczucie niedosytu, potrafi sprawić cierpienie. Miłość niebiańska z kolei to jest ta miłość platońska, ta zgodna z ideą miłości, to jest taka miłość, która nie przemija, taka, która zawsze z nami zostaje. I ona właśnie nie jest związana z porywami fizycznymi, z porywami cielesnymi, z pożądaniem, tylko raczej zbudowana jest na innych wartościach, tych bardziej stałych. I tutaj też badacze, patrząc na koncert wiejski, na jego statyczną kompozycję, na właśnie takie osadzenie tych postaci w, w danym momencie bez owego pożądliwego spoglądania na chociażby nagie ciała kobiet, podkreślają, że ta scena może być ilustracją albo któregoś z utworów bukolicznych, właśnie tych, które opowiadają o życiu pasterskim, ale też głębiej patrząc może być taką alegorią właśnie miłości niebiańskiej, tej miłości uczucia w zasadzie, opartego na wspólnych wartościach, na tych ideałach. A ja patrząc na to dzieło, myślę, że możemy w nie włożyć wiele z tego, co mamy w środku i wiele z tego, co po prostu chcemy w nim znaleźć. I dla mnie ono rzeczywiście jest o pewnym spokoju wewnętrznym, które daje obcowanie ze sztuką, ale też daje obcowanie z pejzażem, ponieważ ten pejzaż tutaj jest bardzo ważnym elementem kompozycji. Jest wręcz równoprawnym bohaterem, chociażby przez to, jak otwiera się w głąb, jak możemy z jednej strony obserwować i zastanawiać się, pytać sami siebie, jakie są relacje między tymi postaciami na pierwszym planie, ale też możemy pozwolić wzrokowi błądzić i przebywać tą przestrzeń malarsko ukazaną, gdzieś docierać poza horyzont i dzięki temu odnajdywać pewien spokój w samych sobie, taki rodzaj, powiedzmy, medytacji i odkrywać, myślę, że coś w rodzaju owego uniesienia, które nie jest uniesieniem właśnie fizycznym, ale takiego spokoju wewnętrznego. Oczywiście nie zawsze to się udaje, nie zawsze jest ten efekt, ale na pewno to dzieło poprzez też te wartości estetyczne, o których Wam opowiadałam, jeżeli chodzi o styl Tycjana, styl artystów weneckich, pozwala niejako rozmyć spojrzenie. Przestajemy widzieć tak wyraźnie, więc możemy spojrzeć czasem niejako z boku, zobaczyć więcej. Ale to tylko moje bardzo osobiste, indywidualne spojrzenie na ten obraz, który swoją drogą myślę, że bardzo wiele by zyskał, gdyby Luwr zdecydował się na przeprowadzenie konserwacji. Ale jeżeli jesteście chociaż trochę zainteresowani tematem, to myślę, że wiecie, że Luwr bardzo ostrożnie podchodzi do konserwowania swoich dzieł, zwłaszcza tych najważniejszych, ponieważ czasami no niestety publiczność nie jest gotowa na odkrywanie nowej twarzy starych arcydzieł, jak to miało miejsce w przypadku chociażby świętej Anny Samotrzeć Leonarda, której konserwacja odsłoniła bardzo wręcz jaskrawą kolorystycznie kompozycję, na którą odwiedzający Luwr niekoniecznie byli w tamtym czasie gotowi. A ja mam nadzieję, że opowieść o koncercie wiejskim, choć niekoniecznie tak walentynkowa, jak moglibyście się spodziewać po zapowiedzi tego odcinka, jednak znalazła jakieś miejsce w waszych sercach i może da wam trochę spokoju, albo właśnie przyniesie tą spokojną, platońską miłość. Bo tyle, ile oczywiście jesteśmy w stanie znieść rozmaitych porywów serca, to myślę, że na koniec, na koniec dnia najpiękniejsze jest to, z czym możemy zostać i w co możemy wierzyć i czego możemy być pewni. A tak sobie myślę, że kontakt ze sztuką i z pięknymi obrazami akurat jest tym, co takie ukojenie może nam dać, czego oczywiście życzę Wam z całego serca. A tymczasem my słyszymy się za dwa tygodnie. Ja w tym czasie będę miała niespodziewaną trochę dla mnie wycieczkę do Chicago i do Detroit. Zobaczymy, jak się ona potoczy, natomiast będę starała się przemycać dla Was jakieś relacje na Instagramie i na Facebooku. Oczywiście, jeżeli tylko internet i czas mi na to pozwolą. Spokojnych walentynek, jakkolwiek byście ich nie spędzali, i do usłyszenia.